Zgromadzonych dziś na tej sali. Dzisiejszą uroczystość swoją obecnością zaszczycili szczególni goście. Serdecznie witamy wszystkich naszych rodziców, nauczycieli i pracowników szkoły, a w szczególności Was, koleżanki i koledzy. Dla nas dzisiejsze spotkanie jest ostatnią uroczystością w tej szkole. Dziś nadeszła pora rozstania z nauczycielami, przyjaciółmi i beztroskimi latami, które pozostaną na zawsze w tych murach. Jest nam bardzo miło, że w tak ważnej chwili towarzyszą nam wszyscy zebrani na tej sali. Prosimy wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy Zespołu Szkół imienia Mikołaja Kopernika w Czarnej sztandar wprowadzić. Do hymnu.
Pani dyrektor melduje na uroczystym apelu z okazji zakończenia roku szkolnego uczniów klasy ósmej Szkoły Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Czarnej. Zgodnie z tradycją naszej szkoły, uczniowie klas ósmych, którzy mieli zaszczyt być w szkolnym poczcie sztandarowym, przekażą go swoim młodszym kolegom. Sztandar przekazują Karolina Kot, Maja Dańko i Jakub Gładysz. W nowym poczcie sztandarowym od dzisiaj będą Milena Chudzik, Anna Pociask, Krystian Ryznar. Do przekazania sztandaru wystąp. Prosimy wszystkich o powstanie.
Przekazujemy Wam sztandar szkolny, przedmiot szczególnej troski i opieki. Traktowaliśmy go jako symbol tego wszystkiego, co piękne, wartościowe i szlachetne. Powierzamy go Wam. Życzymy dobrych wyników w pracy nad sobą i dla dobra szkoły.
Przyjmujemy sztandar szkolny, zapewniamy, że będziemy obdarzać go czcią i troskliwością, będziemy pracować nad kształtowaniem wartościowych cech naszego charakteru, będziemy dbać o dobre imię naszej szkoły.
Dziękujemy. Prosimy zająć miejsca.
Bardzo ważnym elementem naszego dzisiejszego spotkania jest ślubowanie na sztandar naszej szkoły. Prosimy wszystkich o powstanie. Baczność do ślubowania. My, absolwenci Zespołu Szkół imienia Mikołaja Kopernika w Czarnej, ślubujemy uroczyście na sztandar naszej szkoły. Systematycznie pracować nad sobą. Być wiernym wartościom wskazanym przez nauczycieli i wychowawców. Szanować godność, przekonania i prawa każdego człowieka. Przeciwstawiać się obojętności na losy innych. Sumiennie wykonywać swoje obowiązki. Codzienną nauką i pracą służyć swojej ojczyźnie. Po ślubowaniu spocznij.
Dzisiejsza uroczystość jest dla nas ósmoklasistów szczególnie ważna. Każdy z nas pozostawił w tej szkole cząstkę siebie. Tu przeżywaliśmy sukcesy i gorycz porażek. Tu zawiązały się przyjaźnie i zrodziły pierwsze szkolne miłości, które teraz będą musiały przejść próbę rozłąki. Czas bezlitośnie rozrzuci nas po świecie i powoli wymaże z pamięci wspólnie spędzone chwile. Jednak będziemy się starali nie zapomnieć o sobie. Chociaż czasem przysparzyliśmy zmartwień naszym nauczycielom, dziś chcielibyśmy im podziękować za trud i serce.
Wszystko się kończy i wszystko przemija. I sen się kończy, i cudowne marzenia. Lecz jest coś w życiu, co nigdy nie mija, a tym są miłe wspomnienia. A więc powspominajmy trochę.
1 września przed 8 laty, kiedy jesienne kwitły jeszcze kwiaty, mama za rękę mnie prowadziła, abym tej szkoły próg przekroczyła. Szeptałam wówczas jej z niepokojem: mamusiu, zostań, bo ja się boję. Do drugiej klasy szłam już wesoło, same znajome twarze wokoło, a najważniejsze, że była z nami najlepsza na świecie nasza pani. Kłopoty później różne bywały, psoty czy waśnie, szkolne kawały. To już za nami, to wszystko wczoraj. Dzisiaj rozstania nadeszła pora. W niejednym oku łza się zakręci. Zostaniesz szkoło w naszej pamięci.
Nikt mnie nie uprzedzał, nie ostrzegał, jak będzie i nikt nie podał przyczyny. Nikt nie powiedział słowa, lecz wszędzie wystawiono mnie pod drzwi. Tobie niczego nie doradzę, nie znajdę podpowiedzi. Mogę na drogę poklepać cię w ramię, popatrz do góry i lecisz. Tylko raz powiedz tak, aż myśli się porządek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste.
Zdawało mi się, że miało być łatwiej, prościej, szybciej, zabawniej i ładniej. Miałam wiedzieć, którą wybrać stronę. Mówili, skoczysz i nie utoniesz. Będziesz wiedział, gdzie góra, gdzie dół. Poczujesz, jak trudno dzielić na pół. Od razu zrozumiesz, że lepszy To niekoniecznie i nie zawsze ten silniejszy. I że uciekać przed czymś oznacza tak, złapać się pierwszy. A wszystko zrobię to dzisiaj, że na początku i na końcu jest cisza. Tylko raz powiedz tak, zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste.
Dziś chcielibyśmy podziękować
Za naukę czytania i pisania, za kodeks zabraniania.
za tabliczkę mnożenia i za bujne marzenia.
Za podróże w nieznane i za bitwy wygrane.
Za sportowe przybytki, za ruchy śpiew.
I za wszystkie piątki, za wszystkie wyjątki.
Za dobry i dostateczny, za każdy dzień śpieszny.
Za minusy i za plusy, za te wszystkie psikusy, za różne doświadczenia i za wartość istnienia.
Za charytatywne akcje i rozmaite atrakcje.
Za pochwały uwagi, za naukę odwagi.
Za wiem, umiem, chcę i za pewność, że sobie poradzę.
I za kim być, jakim być i za naukę, jak żyć.
Dzisiejsze spotkanie to ostatnia okazja do podsumowania Waszej pracy, do refleksji i do zadumań. W imieniu uczniów naszej szkoły dziękuję Wam za wspólne lata spędzone razem w murach naszej szkoły. Miło nam było spotykać starszych kolegów i koleżanki na korytarzach, podczas przerw, na imprezach szkolnych. Muszę wyznać, że na pewno będzie nam Was brakowało. Wszystko ma jednak swój początek i koniec. Życzę Wam szerokiej drogi. Jesteśmy przekonani, że gdziekolwiek rzuci Was los, będziecie godnie reprezentować naszą szkołę. Pamiętajcie też, że jej drzwi będą dla Was zawsze otwarte. Żegnamy Was życzeniami płynącymi z głębi serca. Niech omijają Was troski, smutki i zwątpienia, a towarzyszy radość, wzrok Zrozumienie, przyjaźń i jakże potrzebna nadzieja. Trzymamy za Was kciuki!
Największym bogactwem człowieka jest posiadana przez niego wiedza. Każdy z nas przez ostatnie lata starał się w miarę swoich możliwości zdobyć jej jak najwięcej. Są wśród nas uczniowie, którzy swoją pracą i zaangażowaniem zasłużyli na szczególne wyróżnienia. Prosimy panią dyrektor i wychowawców o rozdanie tych wyjątkowych świadectw.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych gości na dzisiejszej uroczystości zakończenia roku szkolnego. Ja chciałam powiedzieć teraz kilka słów do uczniów, do absolwentów, do Państwa, bo boję się, że klasa trzecia mnie dzisiaj z sali wyrzuci, jak będzie za długo, bo mówili, że ma być krótko, bo chcą spędzić jak najwięcej czasu jeszcze z Panią Anią. Więc także dwa słowa jeszcze ode mnie na zakończenie. Drodzy uczniowie, mówią, że szkoła jest drugim domem. Dzisiaj z tego domu Was wypuszczamy na chwilę. Za momencik rozdamy świadectwa z paskiem. Ale pamiętajcie, że nie oceny są najważniejsze. Owszem, uczymy się tutaj i matematyki, i historii, poznajecie lektury, ale uczymy się takich cech jak dobroć, koleżeńskość, wrażliwość, uczynność czy miłość. Nie porównujcie, kochani, nie porównujcie swoich świadectw. My najchętniej dalibyśmy Wam dzisiaj wszystkim paski. Dostalibyście od nas, od nauczycieli, świadectwo z paskiem właśnie za tą Waszą kreatywność i wrażliwość, i dobroć, i uczynność. No niestety możemy tylko dać nielicznym, ale pamiętajcie, że w sercu dla Każdy z Was ma pasek. Nie porównujcie tych swoich ocen, bo tak jak każdy z nas jest inny, ma inny kolor włosów, inny kolor oczu, czy nawet inny rozmiar buta, tak Wy pracowaliście na miarę swoich możliwości w tym roku szkolnym. Jedynymi osobami, z którymi możecie się porównywać, to jesteście Wy sami z tymi, którzy tutaj przyszli na tą salę 1 września. Jeżeli Wam się udało spełnić chociaż jeden cel, macie swój wymarzony pasek. Drodzy rodzice, oceny też nie są najważniejsze. Chwalcie swoje dzieci za każdą zdobytą umiejętność w tym roku szkolnym. Dla waszego dziecka najważniejsze jest, żeby było kochane i kochało. A na świadectwie życia dostanie czerwony pasek miłości. Może rozdamy te paski i te świadectwa, i te wyróżnienia, te nagrody i listy gratulacyjne dla rodziców, no bo taka jest tradycja. Rozdamy od klasy czwartej począwszy. Zapraszam wychowawców tutaj do mnie na środek. Chciałam nadmienić, że w tym roku jest dość sporo tych uczniów z wyróżnieniem, z osiągnięciami różnymi sportowymi, plastycznymi. No nie jesteśmy w stanie tu dzisiaj wszystkich naprawdę wymienić. Zapraszamy z klasy czwartej Ignasia Józefczyka oraz rodziców, którym składamy serdeczne gratulacje za uzyskanie przez syna wysokich wyników w nauce. Wyróżnienie również dla Gabrysi Kani oraz rodziców.
Wyróżnienie również dla Ksawerego Mecznara. Zapraszamy mamę.